Hej, hej, zapraszam. A więc dzisiaj przychodzę do Was z filmem wyczekiwanym, no od samego początku tak naprawdę, kiedy pojawiłam się na YouTubie, prosiliście mnie o room tour, więc stwierdziłam, że oprowadzę Was po moim pokoju. Będzie to trochę chyba taki nietypowy room tour, ponieważ mieszkam z królikami, więc też Wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to połączyłam. I jestem w ogóle w mojej piżamce, mojej ulubionej piżamce kombinezonie. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, ale ja ją po prostu uwielbiam i chodzę w niej jak tylko długo mogę. Uwielbiam, uwielbiam. Dlatego też dzisiaj jestem w piżamce, no bo jak jest taki domowy, pokojowy tak naprawdę filmik, no to też będę w piżamce. A więc pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, bo tak wstrzymywałam się zawsze z tym filmem, ponieważ mówię, a tutaj się coś zaraz zmieni, tutaj też mam plan coś zmienić, więc ten, tak naprawdę nigdy nie było momentu, żeby nagrać, ale pomyślałam, że jeżeli Wam się ten film spodoba, no to przecież mogę nagrywać co jakiś czas takie aktualizacje, więc też dajcie znać. Jeszcze tylko chciałam wspomnieć o jakości tego nagrania. Wybaczcie za jakość, naprawdę, ale to światło w pokoju nie wpływa dobrze na jakość, a chciałam jednak no, pokazać Wam lampeczki, które uwielbiam i tak dalej, bo uwielbiam lampeczki i będzie ich tutaj ich bardzo dużo, więc no niestety jakość trochę idzie w dół, ale no mam nadzieję, że nie będzie aż tak bardzo źle. A więc za mną jest szafa, szafa jest dosyć spora, dosyć dużo mieści rzeczy, dzielę ją w sumie i tak z królikami, jak wszystko tutaj. Sięga ona od samego dołu do samego sufitu, więc jest no duża, duża naprawdę. I ma dwie części. Tutaj jest pierwsza część, tutaj są jakieś moje ubrania, ale jest też odkurzacz, oczywiście bardzo ważna rzecz. E, I jakieś tam też rzeczy zwierzakowe. Na górze też są zwierzakowe <laughs> rzeczy, tam też jest jakaś półka. No i po tej stronie jest druga część i tutaj już mam bardziej ubrania, moje ubrania. Tutaj mam jakieś takie, wiecie, wymienne letnie. No i na górze królicze dywaniki, kocyki i tak dalej. Tutaj na dole mam takie szufladki. Spoko, naprawdę jest ta szafa pojemna, więc bardzo fajnie. I teraz przejdźmy tutaj obok. Obok szafy mam skrzynię z sianem. Jest wygodna, ponieważ jest na kółkach i dzięki temu mogę nią sobie dojeżdżać łatwo do królików i da-, nakładać im siana. Tutaj mam, zobaczcie, słonika, pluszaczka, on jest tak kochany. A i jeszcze tutaj Wam pokażę, bo tutaj mam torby i są one na takim wieszaku, żeby mi było po prostu łatwiej, bo na początku je gdzieś tam chowałam pod łóżko, żeby nie było widać, ale stwierdziłam, że po co? Wieszaczek, plecaki, torby, wszystko mam pod ręką i wiecie, no jest to wygodne. Sprzedam wszystko za nananka. Tutaj mam motylki, które już mam od bardzo, bardzo dawna. Pytaliście się o nie, one są z AliExpress i no służą mi już bardzo długo. W sumie sobie wiszą po prostu takie motylki dla ozdoby. Tutaj jest fotel, zwykły fotel, no dużo o nim powiedzieć nie mogę. Kiedyś, jak jeszcze mieszkaliśmy w bloku, pamiętam, że on w moim pokoju służył mi za łóżko. Normalnie rozkładałam go i na nim spałam, teraz jest po prostu, stoi sobie jako fotel i jest wygodny, rzucam na niego zawsze rano <laughs> ubrania.
Sprawdza się. I zobaczcie, królicza poduszka, królicze poduszki to coś, co uwielbiam, mam ich trochę. Tutaj jest jedna z nich. Tutaj mamy taki stoliczek, na którym jest między innymi, jak widzicie, drukarka. Mam tutaj też obrazek okienkowy i różne figurki królicze. W ogóle uwielbiam królicze figurki, zresztą uwielbiam królicze rzeczy, wszystkie, ale figurki bardzo, bardzo. I tutaj pod spodem jest półka, która mi służy na przechowywanie różnych rzeczy. Są tu na przykład książki, ponieważ nie mogę mieć ich standardowo jak większość osób na jakimś regale, ponieważ króliki by mi je pogryzły, więc trzymam je tutaj. Mam tutaj też różne notesiki, kartki do drukarki, no i również jakieś rzeczy, których rzadziej używam. Za mną jest balkon, więc tutaj też jest spore okno, jak możecie zauważyć. Tutaj akurat teraz za firanką mam kartonorkę, <laughs> ale ona to zmienia swoje położenie właściwie codziennie. Oraz statyw tutaj stoi, ponieważ używam go dosyć często, więc też nie opłaca mi się go chować, wyciągać i tak dalej. No i tutaj jest biurko. I biurko ogólnie nie jest za duże. W ogóle na przykład biurko oraz komodę, którą zaraz zobaczycie, to są meble, które mam od pierwszej klasy podstawówki. Powiedz mi, czy ta lampa nie wygląda źle, nie oświetla mnie jakoś za mocno.
Nie widać jej w ogóle.
Więc te meble mają trochę lat, no bo ja chodzę teraz do drugiej klasy liceum, ale powiem Wam, że po przemalowaniu, jak widzicie, to biurko jest teraz szare, było wcześniej takie ciemne drewno, więc jest przemalowane. Są naprawdę spoko i polecam Wam tak starać się zmieniać te meble, bo czasem nie ma sensu wymieniać na nowe, jeżeli można nadać im nowe życie. Chociaż no to biurko jest rzeczywiście trochę na, dla mnie za małe. Tutaj muszę przyznać, fajnie, że ma taką, zobaczcie, dostawianą część i dzięki niej mogę sobie na przykład tutaj kłaść jedzenie <laughs> i robić duży zapas jedzenia i sięgać, mam bliziutko. Na biurku pokażę Wam, jakie mam rzeczy, staram się mieć takie minimum rzeczy niezbędnych. Jest tutaj oczywiście lampka, laptop, tutaj zawsze mam ładowarkę podłączoną do telefonu, wygodna sprawa, zawsze, zawsze. No i oczywiście rzecz, która jest zawsze na moim biurku, to kalendarz, kalendarzyk. Tutaj jest akurat taki, mam teraz dwa, bo teraz nagrywam to na przełomie roku dwa tysiące dziewiętnastego i dwudziestego, więc muszę mieć wgląd do obydwu lat, ale kalendarz zawsze musi leżeć na moim biurku. I jakieś takie podstawowe przyborniki, tutaj ołówki, długopisy, tutaj zakreślacze, e, nożyczki, pomadka do ust, <laughs> takie rzeczy. Na dole mam, wiadomo, takie biurowe rzeczy w różnych tutaj szufladach i na tej półce trzymam książki, zeszyty do szkoły, które po prostu przepakowuję codziennie. Jeśli chodzi o to krzesło, to szczerze mówiąc nie jest ono jakieś za wygodne. Kiedyś tam się na nie napaliłam, ale w sumie niekoniecznie. Powiem Wam, że nie polecam Wam za bardzo takich krzeseł do biurka, dlatego też zawsze kładę sobie na nie coś miękkiego, żeby było wygodniej, ale nie jestem z niego zadowolona. Tutaj mamy komodę. Ogólnie tutaj się zaczyna skos, więc też jest takie bardziej ograniczone to wszystko. Ale mam komodę, na której mam lampeczki. Jak widzicie, lampeczki to jest coś, co uwielbiam. Staram się je mieć gdzie tylko mogę, ale no też wiadomo, nie chcę robić jakiegoś wielkiego Las Vegas, chociaż tak już jest. Jest. Lampeczki, e, obrazek żuli, figurki królicze i ta komoda jest głównie przeznaczona dla królików, na rzeczy właśnie królicze, więc No, tutaj je właśnie trzymam, między innymi oczywiście. I tutaj jest słynny dywan, słynny dywan, który jest ze mną od zawsze. Zawsze pojawiał się na moich filmikach na YouTubie i wy też mówicie, że to jest słynny dywan, więc nie może go zabraknąć w moim pokoju. A tutaj mam pufę, która akurat stoi w tym momencie tutaj. Pufa, wygodna sprawa, stoliczek. I na stoliczku mam świeczki, świeczki zamykane, ponieważ nie mogłabym raczej pozwolić sobie na postawienie tutaj świeczek takich odkrytych, ponieważ nie chciałabym, żeby króliki zjadły wosk, wiadomo. A i w ogóle z tym stolikiem chciałam Wam pokazać jedną śmieszną rzecz. Zobaczcie, jak on wygląda od tej strony. Tak wygląda ta noga, proboszcz ją wygryzł, więc takie życie z królikami. Tutaj jest łóżko, czyli moje ulubione miejsce w całym pokoju. Uwielbiam łóżko, jest ono duże, więc mieści laptopa, mnie, jedzenie, króliki, czyli cztery najważniejsze rzeczy. I super, cieszę się, że jest ono takie, ponieważ właśnie mogę sobie robić takie fajne wieczorki w tym łóżku. Mam dużo poduszek, jak widzicie, między innymi na przykład królicze. Ale ja uwielbiam poduszki, lubię mieć ich dużo. Tutaj mam stoliczek taki e, obok łóżka, który, na którym są po-, najpotrzebniejsze rzeczy, czyli chusteczki higieniczne, krem do rąk, balsam do ust i woda. Tutaj, jak widzicie, nad łóżkiem są lampki i to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ one dają bardzo dużo światła. Ja mam niestety problem ze światłem w pokoju, mam dosyć słabo oświetlony pokój, a taka jedna lampka daje naprawdę dużo światła. Tam jest włącznik. Fajnie właśnie, że on jest blisko, dzięki temu jest to bardzo wygodne rozwiązanie. I on jest pomarańczowy, ale to dlatego, że kiedyś tutaj były kolory właśnie pomarańczowe w tym pokoju, więc takie te włączniki do światła zostały po prostu. I jeszcze tylko chciałam wspomnieć o jednej rzeczy. Jak widzicie, jestem otoczona kojcem, kratami z dwóch stron. Tutaj też możecie sobie zerknąć, że też jest taki kojec, ale już Wam mówię, dlaczego tak jest. To jest po to, żeby po prostu króliki nie wskakiwały mi. Znaczy nie, nie wchodziły pod łóżko, nie, na łóżko to sobie mogą wskakiwać, gorzej pod łóżko, ponieważ po prostu dewastują mi tam przestrzeń i dlatego jest tutaj ta ściana kojca, żeby nie wchodziły od tamtej strony, a tutaj ta z przodu łóżka jest po to, żeby nie wchodziły od przodu właśnie. Niestety proboszcz rozgryzł to, że wystarczy wskoczyć na łóżko, zeskoczyć i już jest pod łóżkiem, no ale na szczęście żul tego przynajmniej nie ogarnia. I jednak nie jest im tak łatwo wchodzić, jakby tego nie było. Więc wychodzi na to, że ja śpię w klatce. I tutaj jest kącik królików obok łóżka, jak możecie zobaczyć. I tutaj cały czas zachodzą jakieś zmiany, więc no to pewnie też widzicie na filmikach. Tutaj mamy kuwetę, paśnik, ten kojec, o którym Wam mówiłam, ta ścianka od kojca. I mają też lampeczki, więc jest fajnie, przytulnie. Dywan, tam kuwetopaśnik, miseczki, taki plac zabaw <laughs> zrobiłam, ale też Wam pokazywałam wcześniej na filmach, więc no takie chwilowe rozwiązanie. Łóżeczko i tutaj mam
Mam pokazać na łóżeczko czy na twoją gębę? Bo wstajesz i masz uciętą gębę.
Na łóżeczko. Na łóżeczku tutaj mam pojemniki, więc to jeszcze pokażę. A już będziemy przechodzić dalej.
Dobra. No.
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 Łóżeczko i pojemniki, których trzymam tutaj na górze zioła, a tutaj pellet. Ogólnie w moim pokoju, jak możecie zauważyć, są takie dwa słupy, ponieważ no taka jest konstrukcja w sumie, nie wiem czemu, ale żeby chyba się nie zawalił, są takie słupy, więc to też troszeczkę uniemożliwia mi rozstawianie jakichś tam mebli i tak dalej, ale powiem Wam, że poza tym, że czasem walę o nie w nocy, jak idę do toalety, to jest naprawdę spoko, lampeczki wiszą na nich, więc git. I teraz Wam chciałam pokazać, co, co jest po tej stronie. Tutaj, jak widzicie, jest regał i w sumie nie ma tutaj jakichś szczególnie specjalnych rzeczy. Do, do pewnego czasu miałam tutaj toaletkę i te regały też są malowane, więc są jakieś takie mm, niedociągnięcia pewne i one też się szybciej niszczą przez to, więc nie zwracajcie za bardzo na to uwagi, ale przynajmniej dzięki temu pasują do reszty mniej więcej. Na dole mam pojemnik do sprzątania przy królikach i jakieś tam różne, różne pojemniki. Ja w ogóle lubię mieć wszystko tak właśnie pochowane do pojemników, nie lubię mieć tak na wierzchu tych różnych rzeczy, bo to jest taki bałagan się tworzy jakby optycznie, mam wrażenie. Tutaj mam na przykład perfumy w tym pudełku, tutaj lakiery do paznokci, pokażę Wam, mam ich trochę, chociaż powiem szczerze, że nie używam. Zobaczcie. No więc e, tak to wygląda. A i jeszcze tutaj na samej górze mam apteczkę królików, więc to też trzymam właśnie w takim pudełku. I teraz toaletka, zobaczcie, toaletka, dostałam ją niedawno, więc mega, mega się cieszę. Ja nigdy wcześniej nie miałam toaletki, tak jak powiedziałam, miałam taką prowizorkę w regale, więc no to już w ogóle. Ale cieszę się, bo jest to bardzo wygodne, jednak e, jak na przykład robię rano ten makijaż czy coś, no to wiadomo, ja jakoś nie make-upuję się specjalnie, nie wiadomo jak, nie mam jakiejś umiejętności, ale to jest bardzo wygodne, uważam, że dla każdej dziewczyny, żeby mieć takie swoje miejsce, żeby się po prostu ogarnąć rano. I zobaczcie, tak wygląda toaletka, jest ona biała i na dole w ogóle mam taki stołeczek i dywanik, który był królików wcześniej. Kupiłam go z myślą o królikach, ale trochę im zabrałam, a i tak siedzą na nim, uwielbiają siedzieć pod toaletką, jest to ich nowa miejscowa, więc tak czy siak korzystają. I toaletka wygląda tak, że tutaj mamy jedną szufladę. W tej szufladzie trzymam e, takie rzeczy, które nie mieszczą mi się tutaj. Zaraz Wam powiem, dlaczego mi się nie mieszczą. Czyli na przykład jakieś paletki, ten aloes, żel z aloesu. To są takie większe rzeczy e, i po prostu takie na szybko, żeby mieć pod ręką. A tutaj jest część, jak otworzymy, zobaczcie, jest lustro. I zobaczcie, ile tutaj jest przegródek. Tutaj jest bardzo wiele różnych przegródek, gdzie sobie mniej więcej to jakoś poselekcjonowałam. Tutaj mam do ust rzeczy, jakieś mniejsze perfumy, które mi się zmieściły. <laughs> Zobaczcie, opaska pandy, krem do rąk, dwie mniejsze paletki, jakieś akcesoria, konturowanie, pudry. Na co dzień mam zamkniętą tą toaletkę. Tak jak Wam mówiłam, wolę mieć tak wszystko schowane, ale jeżeli się maluję w ciągu dnia, jak jest jasno, no to używam tego lustra właśnie, które jest tutaj. Natomiast jeżeli jest ciemno, no to używam tego lustra, zobaczcie. Ono świeci i ono jest moim wybawieniem, ponieważ ja zawsze miałam problem właśnie ze światłem rano, no i wieczorem. E, tutaj mam pędzelki, gąbeczki, do makijażu. I tak to wygląda. Naprawdę bardzo wygodna sprawa. Tutaj mam kolejny regał, również różne, różne pudełka. To pudełko to jest najlepsze pudełko w całym moim pokoju. Już Wam pokazuję dlaczego. Zobaczcie, co ja w nim mam. Słodycze! Jest całe pudełko słodyczy. Uwielbiam otwierać to pudełko. Po prostu uwielbiam to pudełko. Dobra, e, tutaj mam również jakieś inne, na przykład rzeczy do włosów, skarbonka, ambitnie i wiele, wiele innych rzeczy. Na dole mam na przykład segregatory z jakimiś notatkami szkolnymi, tutaj papiery do rozmów przedadopcyjnych, miski, o, w tym mam, zobaczcie, miseczki różne oraz takie wałki do odtłaczania ubrań. W tym pudełku mam różne rzeczy jeszcze zwierzakowe, do jedzonka i tak dalej. Tutaj mam akurat pudełko z granulatem, no to zależy od tego po prostu, co tam potrzebuję. Na górze mam, zobaczcie, transportery, ponieważ um, one mi się nigdzie nie mieszczą, więc trzymam je właśnie na regałach. No i tak to wygląda. Tutaj mam lustro. To lustro jest bardzo fajne, bardzo go, je lubię, ponieważ jest długie, proste, duże. Mogę się cała w nim przejrzeć, a miałam kiedyś z tym problem, jak miałam takie właśnie mniejsze lustro. No i na nim oczywiście również lampeczki. No dobra, więc to był cały mój pokój. Mam nadzieję, że ogarnęliście tak jak Was oprowadziłam, nie było to zbyt chaotyczne. Jeżeli filmik Wam się spodobał i chcielibyście zobaczyć po jakiejś aktualizacji, po jakiejś zmianie również mój pokój, no to dajcie znać, bo wiecie, ja bardzo często robię jakieś zmiany w pokoju i tak dalej, więc jeżeli bylibyście ciekawi, jak to wygląda, no to będę mogła w przyszłości jeszcze nagrać coś takiego, więc widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!